Dałem drugi termometr. Pierwszy jest z tamtej strony. Za wysoko to on nie pokazuje. Powinno być trzydzieści cztery i pół, ale jak powyżej trzydziestu trzech to już nie jest źle. Ten wstawiłem na przedostatniej ramce, jedna trzecia mniej więcej od ścianki, na jednej trzeciej wysokości. No, wylotek jest gdzieś tam, czyli trzeci warunek, aby naprzeciwko wylotka nie został spełniony. Po co to wstawiłem tutaj? Żeby nie zaglądając wiedzieć od razu, gdzie jest matka. Tam, gdzie będzie trzydzieści cztery stopnie na którym termometrze, i tam będzie matka, jak będę chciał ją wymienić, czy coś z nią zrobić. Warszawski zwykły nie był podgrzewany, a właściwie to włączona została grzałka o małej mocy, bez stabilizacji dopiero jakieś dwa tygodnie temu. Także nie rozwijał się za szybko, ale dałem mu trzy ramki z węzą wczoraj. No i co? Ładnie budują. Ciekawostka jest to, że woszczarki wiszą także na plastrze. Nie będę im w związku z tym przeszkadzał. E, tutaj jest ciekawostka, bo stosuję grzałkę bez stabilizacji. Grzałka jest ramkowa, pionowa, Sanockiego, e, zasilana z dwunastu woltów po prostu. I właściwie tylko podgrzewa podkarmiaczkę. No ale to też bardzo dużo. Jakie są efekty? No jak widać, zaczyna się rodzina całkiem ładnie tutaj ustawiać. Te pineski oznaczają, że ramka z węzą była wstawiona. Jeśli ta została, to znaczy, że na jesieni była dana ramka z węzą. Wiadomo, że ule leżaki, takie jak warszawskie, prowadzi się inaczej niż jak wielkopolskie. <laughs> Ale to jest także prowadzenie inne, jeśli chodzi o termometry. Bo tutaj termometry mam zamocowane na takich odległościach, prawda? I orientuję się, czy jest <laughs> zajęty, czy nie górne nadstawki, czy tutaj jest czerw w tym miejscu. Natomiast tutaj dałem dwa termometry, jeden po prawej bardziej ula gniazda, a drugi bardziej po lewej, po to, żeby można było sprawdzić, gdzie jest matka. trzydzieści trzy i trzy, dwadzieścia siedem i jeden. Matka czerwi po prawej stronie. Ot i wszystko. Proste. Zasada warto wykorzystać w życiu.